Ej, a Antek?
Jutro już tam głupia szkoła.
Antek.
Bo jest głupia. Nie.
Pan.
No wiesz, że to słychać na transmisji, Kacper?
Nudzi. Co?
Twojego tatę i ty gadasz, że głupia szkoła było słychać na transmisji. Już czterdzieści pięć sekund. O nie, moje stare powiadomienie, czekamy na Minecrafta Gamer. Czekaj, muszę zmienić. O, wiem jakie dam.
Ej, a... Ej, a dawajcie, ej, a ktoś za, zachowa ekwipunek. Zachowa ekwipunek.
Czemu jestem w kopalni?
Gdzie?
W kopalni.
A?
Wiecie, jaki mam opis?
Jaki?
Zostaw suba i like.
Aha. To dziwny opis.
Znaczy nie opis.
Dziwny opis? Zostaw suba i lajka, to jest dziwny opis?
Nie. Bo, Leni, bo Lenik się nie przywitał.
To nie kobalty sobie się serwer!
Czy ty...
Piętnaście walczy. Pieprzony badaniu tylko jesteś. O, dobra, już zginął.
Czy ja coś mówiłem przed transmisją o przeklinaniu?
Ale. Ja się zdenerwowałem dużo.
Ła!
Spadaj.
Spadaj, to moje drzewo. To moje drzewo. Masz szczęście, że miał go.
Trójząb!
To super, dostałem w łeb.
No!
Głupi trójząb. Spadaj.
Ja już tylko wywalam to. To jest to myśli?
Nie wchodzi.
Okej, zaraz ci tam wejdę.
Bóle, jak będzie, jak będzie dwadzieścia minut, jak będzie dwadzieścia minut live'a, to będę inny...
Minę P C W zabija.
No i na P C W nie bij go.
Bo mi coś znowu
Minę P C W idę cię zabić. Minę P C W mam cię, idę cię zabić. Masz karę.
Masz karę do żywocia. Do Minecrafta zaraz małpy dodadzą.
No kurde, ja jestem małpą.
Małpolud.
Małporód, który się dusi.
O nie, pamiętam twój film.
Minę P C W?
Ja pamiętam ten film, co ten typ powiedział coś. Co policja jedzie, pamiętasz?
Ale nie patrz, gdzie ja jestem, bo ja to... Bo ja nie chcę teraz czoła.
Ja wiem, gdzie jesteś. I te, ja idę cię zaraz zabić. I ci to zabiorę, bo ty mi zabrałeś moje itemy, to ja cię, to ja ci zabiorę twoje.
Ja nie zabrałem twoich itemów.
Tak, nie zabrałeś.
To gdzie są itemy? Bo nie widzę ich.
No.
Ktoś mi ukradł jedno drewno i patyk.
A gdzie jest mina P C W tak w ogóle?
Nie wiem.
Ej, ktoś zachował ekwipunek.
Nie. Dla ciebie...
Nie gramy na cheatach.
No ja mam taki dobry, chyba się zgubiłem.
O jest, dobrze.
Co robi w dżungli normalne drzewo? A tu jesteś, minę P C W.
Przyłóż. Ja nie wiem, co wy bóle robicie.
Ja znalazłem jego domek i będę kampił na niego.
Co ma dom?
Tak, znalazłem jego, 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 jego coś z dirta.
Dziuple.
Jego dziuplę z dirta.
Dziuple.
O nie.
To jest super dziupla.
Może dzisiaj będzie wkurzanie kotleta na live.
Tak!
Tak!
A nie, bo on będzie używał z przekleństw. Bo ja go ostatnio tak wkurzyłem, że... że musiał kończyć aż.
No super!
No i dobrze.
E, przyłączałem... On włączył Fortnite'a, ja przyłączyłem na Minecrafta. On Minecrafta, ja na Fortnite'a i tak ciągle.
Tak go zdenerwowałeś.
No. Jak przyłączyłem, to było...
Minę P C W nie ma domu.
Nie powiem co. Jak to nie ma domu?
Zdemolowałem mu.
Mój domek.
Minę P C W się nie ma domku.
Ja się zaraz zabiję.
What
Jestem w kopalni.
On jest tam na dole. On dirta.
Nie, go tu nie ma.
On dirta tam je.
A też masz arbuza. Przecież ty zginiesz od razu. Okej, speedrun. Tak. Ja nie chcę. Ja muszę zobaczyć, gdzie on jest na mapie. O kurde. Kamtekst. On nie jest tam, gdzie ty się kopiesz. Albo i Duda. Tak, tam. A ty wiesz, co to speedrun? No to co? Tak, brawo. Boże, no głupia noc! Kamtek, znasz pokojowy? Boże, ale pokojowy to nie jest cheat. Człowieku.
O Boże, człowieku.
Kamtek został. No czy ty... Nie, nie, od, od dzisiaj nienawidzę szkieletów w tej grze.
Tak piętnaście godzin, bo wyszedł z imprezy. I wyszedł z, z Minecraft.
A co, zombiak go zabił, się wkurzył?
Nie po prostu tylko wkurzyłeś, bo nie chcieli dać pokojowy.
Ale ja miałem za dwóch.
A, może sobie...
A po drugie to ma być survival. To jest survival.
No wiem, ale... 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 Ym, pokojowy to nie jest ci.
To jest cheat, to jakby.
Tak. A, ale proszę mu oddać, żeby mogły, bo ja mam właśnie tą wieżę taką. Muszę mi coś pomóc na przykład z bliższym kolegą. Proszę. No, może siedzimy na już na wiosce. Co to na to?
Kurde, czekaj, bo coś robię.
Bo ja już idę do tej, do tej wieży oj. Wyżej. Wszyscy siebie baja. Nie. Proszę pomóż. Pomóż, Kantek. Tutaj już ginę.
Chcesz, żebym tak cię zapamiętał?
Czekaj. Czekaj, skończę live'a.
O,
Na dzisiaj to było tyle z tego live'a, bo Kacma po prostu nie umie, nie umie grać bez cheatów. A to nie ma sensu we dwóch. Widzimy się w następnym live'ie.